Projekt Zmiana. O edukacji inaczej.
Dzień dobry, dzień dobry.
Witajcie, Oktawia Gorzeńska,
I Artur Krawczyk. Witamy.
Projekt Zmiana.
Projekt Zmiana, tak jest. Witamy Was serdecznie w nowym roku szkolnym, w nowej rzeczywistości szkolnej, z nowym podcastem przychodzimy do Was dzisiaj i mamy nadzieję, że to będzie znowu kolejny fajny sezon naszych rozmów i naszych momentów dzielenia się z Wami tym, co przygotowaliśmy dla Was.
Ja dodam tylko, że roboczo pomyśleliśmy sobie, że te podcasty będą się nazywały Edukwadransem, tak jak to miało miejsce wcześniej przed wakacjami. Będziemy starali się w piętnaście minut w takiej pigułce dobrej zebrać, tak jak Artur powiedział, dobre praktyki, inspiracje i zabrać Was w świat nowych rzeczy. Bo w zasadzie na... postanowiliśmy sobie, że będziemy poruszali się w, w świecie ciekawych pomysłów, ale nie tylko ciekawych, takich możliwych do wdrożenia w naszej rzeczywistości.
Tak jest, to praktyczne podejście będzie nam towarzyszyć i dlatego właśnie z tego powodu na pierwszy ogień, jak to się mówi, wchodzimy z tematem, jak bezkosztowo przygotować przyjazną przestrzeń do uczenia się w klasie. Temat, który na początku roku szkolnego no, wydaje się bardzo aktualny. Przygotowując się do roku szkolnego, szykujemy się też na przyjęcie naszych uczniów do klasy. No i zawsze zadajemy sobie pytanie, czy coś możemy zmienić, coś zrobić, żeby uatrakcyjnić tę przestrzeń z jednej strony, z drugiej strony, żeby dać sobie też możliwość realizacji zajęć dydaktycznych, być może w nieco inny sposób niż robiliśmy to dotychczas.
Może warto od tego zacząć, co dla nas dzisiaj oznacza przyjazna przestrzeń do uczenia się w klasie. I podbiję tutaj, czy wzmocnię to tym, że moment, w którym jesteśmy, taki edukacyjny, niezależnie od tego, czy zgadzamy się z nim, czy nie, to jednak pcha nas w stronę edukacji relacyjnej. Mówię o tym, że pcha, dlatego że ja tak obserwuję, że pomimo tego, że wielu z nas ma jeszcze problemy gdzieś właśnie w takim trochę innym myśleniu o edukacji, to jednak pewien kierunek, o którym też będziemy jeszcze w kolejnych podcastach mówić, właśnie wspomniany kierunek edukacji relacyjnej jest tym, który będzie coraz mocniej i coraz częściej pojawiał się i w takim dyskursie edukacji, ale też w naszej, w naszych działaniach z uczniami.
Tak, myślę, że w naszej praktyce, zwłaszcza, że te efektywne praktyki dydaktyczne, o których, o których zaczęłaś mówić i o których dużo ostatnio czytamy i słyszymy, one opierają się na interakcji.
Ten układ klasy, układ przestrzeni, sali lekcyjnej, którą znamy z lat minionych, no niespecjalnie, sobie powiedzieć, sprzyja tej interakcji. Być może w parach, ale ciągle tych samych parach jesteśmy w stanie jakoś z uczniami pracować, czy uczniowie między sobą mogą pracować. Natomiast no, to nie jest przestrzeń idealnie skrojona pod to, żeby, żeby wymieniać myśli, żeby, żeby dyskutować, żeby dyskutować też w szerszym gronie, żeby realizować działania projektowe. E, dlatego też o tym, dlatego też o tym rozmawiamy. No i druga rzecz, e, myślę, że to, co dla tej edukacji relacyjnej ważnej, co to, to co dla szkoły dzisiaj ważnej, dla młodych ludzi, to jest ta kwestia indywidualizacji nauczania, to znaczy to dotarcie do osób z uwzględnieniem ich różnego typu możliwości, zainteresowań, gotowości do zdobywania nowej wiedzy, właśnie ich potrzeb, tak.
I potrzeb. Mhm. To wszystko ważne, o czym mówi Artur, i faktycznie taka typowa klasa, to klasa, tak ja, ja lubię takie powiedzenie, chociaż ono jest takim smutnym określeniem, to jest taka uplecowiona klasa, gdzie widzimy tylko swoje plecy i oczywiście tablicę i tego nauczyciela stojącego na froncie, tego, tego, który często po prostu przekazuje wiedzę, ale oczywiście nie, nie, to nie jest ten moment, żeby krytykować, oceniać, ale właśnie, żeby pokazać, co można zrobić. I takim naszym impulsem do nagrania dzisiejszego podcastu jest nasza wizyta, którą odbyliśmy miesiąc temu w takiej klasie przyszłości. Ale opowiemy o niej, ale co ważne, nie będziemy epatowali tylko jakimiś takimi mega nowinkami, tylko w kolejnej części skupimy się na tym w ogóle, co my możemy zrobić, czyli jakie inspiracje zabrać z tej klasy przyszłości, ale też właśnie jak pomyśleć o procesie uczenia się.
Tak jest, zwłaszcza że mam wrażenie, że te wszystkie przykłady, które często przynosimy gdzieś z zagranicy, czy, czy, czy ze stron internetowych różnych instytucji, one z jednej strony oczywiście inspirują, ale z drugiej strony, jak rozmawiam z nauczycielami, to bardzo często wykraczają poza te możliwości, które mamy jako my, nauczyciele, w naszej pracy. W związku z czym też staraliśmy się, będąc w tej przestrzeni, Future Classroom Lab, tak to, tak to się nazywa, jakby popatrzeć na to z, z, w sposób taki praktyczny i zastanowić się, które z tych elementów, które tam zobaczyliśmy, możemy przenieść do naszej klasy, do naszej polskiej szkoły, też w taki sposób, który nie będzie generował nie wiadomo jakich kosztów, nie będzie powodował jakichś dodatkowych, szczególnych zakupów, ale będzie związany raczej z tym, w jaki sposób my chcielibyśmy realizować działania edukacyjne i w jaki sposób przy udziale młodzieży i naszych uczniów będziemy w stanie tą przestrzeń aranżować w zależności od tego, jakie działania, jakie działania chcemy, chcemy podejmować.
Na początek jeszcze o tym króciutko, czym jest The Future Class, Classroom Lab. To jest takie miejsce prowadzone przez fundację,
European SchoolNet.
tak, European SchoolNet. To jest finansowane przez Ministerstwo Edukacji krajów członkowskich Unii Europejskiej, więc tak tytułem wstępu. Ważne jeszcze, żeby dodać, że to jest przestrzeń tak naprawdę na piętrze kamienicy, budynku w sercu Brukseli.
gdzie po prostu pokazuje się pewien koncept, czyli patrzy się na to, co dzisiaj w procesie edukacyjnym jest ważne. Powiem Wam tylko, że to jest miejsce szczególnie poświęcone, zadedykowane nauczycielom właśnie z całej Europy, ale pewnie też ze świata, którzy mogą tu przyjechać i na warsztaty, ale też spojrzeć na to właśnie, jak tę przestrzeń w klasie swojej odczarować. Dodam, to ostatnia rzecz, że ja byłam zaskoczona w sumie, bo spodziewałam się takiego, powiem szczerze, ja się spodziewałam czegoś takiego bardzo, bardzo spektakularnego, rzeczy, które gdzieś widziałam w różnych zakątkach świata. No właśnie, okazało się, że kluczem nie jest ta spektakularność, tylko znowu to, ta koncepcja, to podejście właśnie do tej edukacji, do tego, jaka ona dzisiaj powinna być.
To podejście, które ja bym jeszcze dodał, często spotykamy na spotkaniach warsztatowych i szkoleniowych, jak pracujemy z nauczycielami. I z jakiegoś powodu jest tak, że to się nie przekłada na to, co mamy w klasie i na tą naszą pracę, prawda?
Mhm. Nie tak powszechnie, nie tak powszechnie.
I dlatego też jakby zwracamy uwagę na to, że pewne rzeczy też są u nas i my jako nauczyciele bardzo często mamy do czynienia z taką sytuacją edukacyjną, w której się znajdujemy podczas warsztatów czy szkoleń, że przecież nie siedzimy w ławkach, nie siedzimy plecami do siebie, nie siedzimy twarzą do ściany, tylko często to są ustawienia stołów, nie wiem, w podkowę albo dające możliwość pracy w grupie, dwa, trzy stoły złączone po to, żebyśmy mogli wymieniać, wymieniać myśli. Ale o tym za chwilkę.
O tym za chwilę, bo najpierw właśnie jeszcze przestrzeń tego, tej klasy przyszłości z Brukseli. Słuchajcie, mówiłam o tym koncepcie i teraz idąc też, też jakby kolejny krok za tym, co powiedział Artur. Ta przestrzeń jest podzielona jakby na sześć stref, tak jak mówiliśmy wcześniej, poświęconych pewnemu myśleniu edukacji. Ja może zacznę od tego, że na pewno jest przestrzeń do współpracy. To, co Artur wywołał przed chwilą, czyli to, co my w klasie możemy już konkretnie zrobić, czyli te wyspy, czy ustawienie w L, czyli odejście od tego, żeby dzieciaki siedziały do siebie właśnie plecami. I ta przestrzeń tam była bardzo, bardzo ważna.
Tak jest. Druga rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to jest kwestia tej przestrzeni, która daje nam możliwość badania, analizowania, dociekania, zadawania pytań, czyli też takie miejsce, w którym my możemy gdzieś zderzać swoje poglądy, zastanowić się nad tym, czy ten kierunek myślenia i ten kierunek, w którym idziemy w tej pracy dydaktycznej jest, jest właściwy i to jest, wydaje się, bardzo ważne, bo też skłania nas do zadawania pytań, którego ciągle jeszcze nam w tym procesie dydaktycznym podczas lekcji bardzo brakuje.
Jeżeli pytacie o taki wymiar praktyczny, na przykład tego miejsca do badania, dociekania, to jest przede wszystkim ustawienie mebli właśnie w kręgu znowu, czy to są stoliki okrągłe, czy to są znowu wyspowe takie ustawienie, czyli ten moment, kiedy uczniowie mogą ze sobą po prostu w jasny sposób, w taki łatwy sposób rozmawiać, albo po prostu usiąść też na podłodze, albo na wygodnym krzesełku.
Nic, nic szczególnego, nic szczególnego, w każdym razie żadne wyjątkowe warunki, po prostu przestrzeń do, do dyskusji, do rozmowy, do zadawania pytań.
Nic szczególnego. Tak. Kolejna przestrzeń, czyli to myślenie znowu o pewnym procesie edukacyjnym, to jest ta, ta przestrzeń do kreowania, czyli ja bym powiedziała taka przestrzeń bardziej warsztatowa.
E, I my na pewno za chwilę jeszcze do, do, do konkretów się też jeszcze w większych takich z polskich szkół odniesiemy, ale to jest taka przestrzeń, gdzie dzieciaki mogą po prostu spokojnie sobie właśnie powycinać, potworzyć, pomajsterkować. I teraz słuchajcie, ja wiem, że na polskim ktoś powie, no majsterkowanie nie jest potrzebne, ale ja jako polonistka powiem, słuchajcie, ale robienie kolaży, tworzenie jakichkolwiek prac takich artystycznych związanych z, z tematami wskazanymi w podstawie programowej. I ja wyobrażam sobie tę przestrzeń nawet w klasie takiej humanistycznej, czy na lekcji o profilu humanistycznym właśnie, że mamy jakiś kącik, gdzie mamy nożyczki, papier zebrany taki recyklingowy, zresztą to był taki mój zwyczaj i moich uczniów, pędzle, farby, nie, niewykorzystana plastelina, czyli to wszystko, co możemy mieć, żeby po prostu łatwo skorzystać, ale też właśnie móc podziałać.
No właśnie i też myślenie o tym, że tą przestrzeń możemy aranżować w danym momencie, w danej chwili, prawda? Bo jak tak zaczynamy wymieniać te strefy, to ktoś może sobie zbudować obraz, że to jest jakaś ogromna przestrzeń, że mamy wielką swobodę w dysponowaniu, nie wiem, na stu pięćdziesięciu, dwustu metrach, a to nie o to chodzi.
Nie, nie.
Te przestrzenie mogą być małe, ale ważne, żebyśmy tą klasę i nasze myślenie ustawili w ogóle tak, żeby wiedzieć, że jak potrzebujemy właśnie takiej przestrzeni do pracy, do interakcji, no to, to, to jesteśmy w stanie zamienić ustawienie stołów w kilka minut i użyć tych wszystkich narzędzi, o których powiedziałaś, do takiej właśnie pracy.
Mhm. No i kolejna przestrzeń.
Kolejna przestrzeń to, myślę, i ważna bardzo, to, to przestrzeń do prezentacji. Niekoniecznie prezentacji w taki sposób, jaki znamy.
Ja bym zostawiła na deser, ale...
<laughs> A ja powiem, a ja powiem o tym teraz, dlatego że jakby ta, ta przestrzeń do prezentacji to z jednej strony jest ten, ten element i, i ta strefa, która mówi o prezentacji końcowych wyników prac, ale z drugiej strony też jest prezentacja w zespole tego, co udało się zrobić i czas na jakąś analizę też, tak? Czy, czy ten kierunek, który, który objęliśmy, czy przyjęliśmy, jest właściwy.
Mhm.
To nie chodzi o to, żeby występować jak z katedra, to nie chodzi o to, to wręcz myślę sobie, że powinniśmy myśleć o tym, żeby odejść od takiego sposobu prezentowania treści i takiego ukierunkowania, że mamy gdzieś za sobą tablicę i coś pokazujemy jako jedyny, yy, jedyny mądry i, i ważny człowiek w danym, w danym momencie, ale raczej przestrzeń, która daje poczucie takiej możliwości swobodnego słuchania, komfortowe warunki do tego, żeby zastanowić się nad tym, czy ten produkt, który gdzieś tam jest prezentowany, który jest analizowany, e, czy on jest czymś, czego potrzebujemy.
Mhm.
Komfortowe warunki, czasem pufy, czasem jakieś małe krzesełka, czasem schody, tak, takie rozwiązania na kółeczkach mobilne, które możemy przestawić, dwa schodki z jednej strony sali do drugiej, po to, żebyśmy się czuli też swobodnie w myśleniu o tym, co się dzieje i swobodnie byli gotowi zadawać pytania.
Schody. To słuchajcie, dodamy jeszcze, że mieliśmy przestrzeń też ulepszania rzeczy, czyli to tworzymy coś, potem ulepszamy i na końcu też wymiany doświadczeń, wiedzy, czyli jeżeli dzieciaki na przykład pracują w grupach, to też myślenie o tym, kiedy te grupy mogą się, czy te pary mogą ze sobą przedyskutować, co się zadziało, podzielić się doświadczeniem.
Tak. Czego się nauczyliśmy, czy...
Słuchajcie, my na przykład w naszym kursie internetowym właśnie podajemy takie metody, które pomagają, podpowiadamy właśnie, jak wprowadzić pracę w grupach czy w parach taką, żeby w tym procesie czterdziestu pięciu minut lekcji był moment na wypracowanie czegoś wspólnie, ale też na podzielenie się między sobą tym, tym doświadczeniem.
Bardzo ważne.
Mhm.
Informacja zwrotna, jak zwykle bardzo, bardzo cenna w całym tym procesie.
Mhm.
No dobrze, Oktawia, to co?
Mhm.
Pytanie, co i jak możemy zrobić dzisiaj, będąc nauczycielem, by, by tą przestrzeń przearanżować? Takie najprostsze rzeczy, które nie są kosztochłonne z jednej strony, a z drugiej strony są możliwe do zrealizowania w każdej klasie.
Mhm. Mhm. Ja myślę sobie, że to, o czym mówiłeś na początku, czyli to ustawienie ławek, które zmienia się w zależności od naszych potrzeb. Czasem faktycznie, jeżeli jest ta praca indywidualna, dzieciaki mogą sobie usiąść w ławkach, ale mogą też usiąść na podłodze, mogą też usiąść na, na poduszkach, bo to są też różne takie rozwiązania. Czasem jest to praca taka wyspowa, czasem jest to L. Ja tylko nadmienię, że tutaj bardzo ważne jest, jeżeli zmieniamy tę przestrzeń, rozmowa z obsługą szkoły też, żeby na przykład panie czy panowie sprzątający nam tych ławek nie przestawiali po każdej naszej lekcji. To bo też mówię ze swojego własnego doświadczenia.
No tak, to, to bardzo ważne, żebyśmy za każdym razem nie wracali do takiego pierwotnego ustawienia, z którego będziemy przemodelowywać naszą klasę.
Tak. Jeszcze gorzej, kiedy koleżanka, z którą współdzielimy salę, nam to zmienia, więc ta rozmowa też jest istotna.
Tak, tak. Te, te, te relacje w tej sprawie też idą jakby równolegle w, w, z procesem przearanżowania przestrzeni. Słuchajcie, druga rzecz, o której Oktawia już wspomniała też, czyli ten kącik warsztatowy. To nie chodzi o wielkie rzeczy, natomiast chodzi o to, żebyśmy byli w stanie gdzieś tam przewidzieć takie miejsce w klasie, gdzie będziemy właśnie ten papier, nożyczki, plastelinę, farby, być może rolka papieru taka rozwijana, jak czasami w sklepach możemy gdzieś pakować rzeczy, to, to nie chodzi o nic nadzwyczajnego, ale chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, że taką przestrzeń mamy i że jak pojawia się taka okoliczność, w której dzieciaki, uczniowie w parach czy w grupach mają coś wypracować, no to niech to będzie taka strefa, która będzie się kojarzyła właśnie z takim momentem, w którym, w którym odbywa się jakaś burza mózgów, w którym odbywa się jakaś dyskusja i, i, i dokonujemy jakichś ćwiczeń.
Mhm. Na ścianie. Ja bym dodała, bo jeszcze w tym kąciku warsztatowym tak, takie przykłady, które ja w różnych szkołach obserwowałam, to czasem właśnie to był stół przy ścianie, taki wiecie, składany, gdzie dzieciaki w razie potrzeby mogły sobie go po prostu otworzyć. Często to właśnie ten papier, o którym Artur powiedział. Jeszcze częściej, tak jak mówiłam, to był jakiś stary stół i też mam takie piękne wspomnienie z jednej z włoskich szkół, gdzie po prostu sobie stół zrobili dekupażowy taki z wycinkami z gazet i to był taki ich stół roboczy, wokół którego właśnie spotykali się, żeby przygotować coś. I oczywiście to była taka chwilówka, bym powiedziała, bo ja jak myślę sobie o takim kąciku warsztatowym, to też jest takie miejsce właśnie, tak jak mówiłam, plastelina, farby, pędzle, kredki, bo tego potrzebujemy bardzo często. I teraz ja, dlaczego ja to tak podbijam? Dlatego, że ja mam też takie doświadczenie ze szkoły, że bardzo często na początku roku każdy nauczyciel prosił, prosił uczniów o przyniesienie często powtarzających się rzeczy, więc te koszty też rosły. Ja myślę, że takim dobrym zwyczajem, tak jak mówię, ja go wprowadziłam, było to, że prosiłam uczniów, przynieście to, czego nie zużyliście w poprzednich latach. I okazywało się, że mieliśmy po prostu sterty i gazet, i papieru, i tych wszystkich innych materiałów.
Mnóstwo rzeczy. Mhm. Mhm. Ja, jak mówisz o tym, o tym elemencie, który jest związany z tym, co uczniowie mogą zrobić dla tej przestrzeni i dla siebie też, to ja bym, ja bym podbił jeszcze wątek rodziców, bo, bo to jest też moje doświadczenie jako rodzica, że często jest tak, że czegoś nam brakuje w klasie, ale wystarczy jakiś sygnał od wychowawcy, wychowawczyni w stronę rodziców i nagle okazuje się, że ktoś może przynieść jakieś krzesełko, ktoś może jakąś sofę zorganizować, która jest w domu na przykład niepotrzebna.
Mhm.
Wydaje mi się, że to pokolenie młodych rodziców dzisiaj jest też bardziej otwarte na taką współpracę ze szkołą i pomoc i z tego też nie bójmy się korzystać. Są, myślę, przykłady takie, które pokazują w całej Polsce, że, że, że ta współpraca nie tylko z radą rodziców, ale w ogóle z rodzicami uczniów w klasie może się układać fajnie i oni też chętnie pomogą, żeby ten proces dydaktyczny ich dzieci przecież przebiegał, przebiegał w fajny sposób.
I słuchajcie, na koniec w tych takich rekomendacjach naszych taka rzecz być może oczywista, ale bym powiedziała nieoczywista. W myśleniu o przestrzeni w ogóle, o tym, że przestrzeń powinna służyć wzmacnianiu naszych uczniów, rozwijaniu ich potencjału. Ja myślę sobie, że taka zasada numer jeden obowiązująca nas powinna być taka, że odchodzimy w ogóle od odpytywania pod tablicą. To jest trochę to, o czym Artur powiedział wcześniej, bo prezentować rzeczy możemy w różny sposób. Ale właśnie edukacja powinna być takim, takim momentem bezpiecznym. Ten proces edukacyjny powinien być momentem bezpiecznym. Oczywiście tu nie chodzi o to, że miłym, łatwym zawsze i przyjemnym, bo to jest wysiłek też. To też chcemy podkreślić.
Tak jest.
Ale słuchajcie, odpytywanie, takie przyłapywanie na błędach to nic nie daje, a raczej też powoduje, że dzieciaki nie chcą się uczyć, że, że się boją. Więc to w myśleniu w ogóle o takiej przestrzeni, o tym, że ta tablica nie może być symbolem e, jakiejś restrykcji, czy takiego właśnie e, przyłapywania, miejmy z tyłu głowy, bo to jest dzisiaj bardzo, bardzo ważne.
Czas na podsumowanie. EduKwadrans zrobił się siedemnastominutowy, więc w dwóch słowach finiszujemy z przekazem na koniec tego pierwszego, pierwszego odcinka.
Ja chciałabym na koniec podkreślić naszą sprawczość i podmiotowość, że często nam się wydaje, że czegoś nie możemy zrobić, że coś jest bardzo trudne, że właśnie jest, potrafimy wymienić szereg czynników, które nam jakby nie ułatwiają tejże zmiany. Pomyślmy sobie o tym, że ta przestrzeń w edukacji ma znaczenie i że te drobne rzeczy mają znaczenie. Jeżeli boimy się zmienić przestrzeń, czyli przestawić stoły i tak zostawić je na stałe, bo faktycznie być może działamy w jakichś trudnych okolicznościach, to nie bójmy się zmieniać tego w ramach potrzeb nawet lekcyjnych. Bo zobaczycie różnicę, zobaczycie różnicę w tym, jak dzieciaki będą lepiej pracować. Oczywiście za tym powinny też pójść odpowiednie metody i praktyki dydaktyczne, Ale to dzisiaj jest ważne. Mało kto w dorosłym życiu dzisiaj pracuje indywidualnie w ławeczce, odizolowany od ludzi. My dzisiaj naprawdę potrzebujemy dobrej współpracy.
Ta przestrzeń ma duży wpływ na to, jak, jak nam się pracuje. Dziękujemy serdecznie, słuchajcie, za dzisiaj.
Dziękujemy i do następnego razu.
Do zobaczenia, do następnego odcinka.
projektZMiana. O edukacji inaczej.